Były w swoim czasie bardzo modne testy Vollhardów. Podstawą miało być to, że hodowca bierze szczeniaka i przekazuje w ręce obcemu dla szczeniaka testerowi, temu, kto robi testy, i to w pomieszczeniu, którego szczeniak nie zna. I były tam elementy na przykład takie jak badanie reakcji bólowej, płytkiej, przez ściśnięcie pomiędzy paluszkami łapy, a tak jak już tutaj mówiłyśmy, prawda, łapy to jest bardzo wrażliwe miejsce. No a potem oczekiwanie, żeby to szczenie chętnie i radośnie z tym samym człowiekiem nawiązywało kontakt. Dla mnie to jest pomylenie z poplątaniem, bo to trochę tak, jakbym chciała przetestować, czy powiedzmy 3-4-letnie dziecko będzie kiedyś wirtuozem skrzypiec, no to wezmę to dziecko na siłę od mamy, wsadzę do ciemnej piwnicy i na dzień dobry przyłożę mu smyczkiem po rękach, a potem się będę zastanawiać, czy będzie chciał grać. Jeżeli człowiek testujący jest kimś nagle obcym, w obcym miejscu, to szczenie ma prawo zachowywać się inaczej niż normalnie, a dla mnie test powinien zbadać to, co szczenie demonstruje w normalnej sytuacji, a nie w sytuacji stresowej. Tak mi się wydaje.